Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą zmienić swoją własną rzeczywistość, którzy interesują się prawem przyciągania, prawem założenia, którzy wiedzą, na czym ten świat polega lub dopiero się uczą, próbują to zrozumieć. Ja jestem tutaj po to, aby Wam udowodnić, że tak naprawdę wszystko zależy od nas i że nie mamy limitów i że możemy wszystko. Natomiast my w to nie wierzymy, ponieważ nasze podświadomości są troszkę y, zaśmiecone i my mamy w sobie różne wierzenia, które nam w tym przeszkadzają. Ale ten świat jest dla nas, on nam się nie przytrafia i naprawdę uwierzcie mi, że możemy wszystko. Natomiast mm, trzeba zrozumieć, jak to robić i jak przejść przez to życie, aby to wszystko właśnie się pojawiło w odpowiednim momencie i w, w takiej wersji, o jakiej my marzymy. Witam Was w końcu z Bielska Białej. Jestem już u swojej mamy i jak wiadomo, u mamy jest najlepiej, także byczę się i jem <laughs> cały czas i, i ogólnie jest generalnie super. Jestem już w Polsce jakieś cztery dni. Tak, bo jest cztery czy pięć, coś takiego. W każdym razie no jest super, naprawdę. Bardzo się cieszę, że tu jestem, ale ta podróż do Polski to jest właśnie kolejne moje marzenie, które właśnie odhaczam. Za chwilę lecę gdzieś tam dalej, także mam tych swoich planów jeszcze naprawdę bardzo dużo tutaj na tą podróż do Europy. Co nie zmienia faktu, że dzisiaj chciałabym porozmawiać yy, tak pokrótce o chaosie, ponieważ chaos był, jest i będzie i ten chaos zawsze yy, nam towarzyszy. I o to też właśnie w tym wszystkim chodzi, tak? Ja te kilka miesięcy temu powiedziałam Wam, że to był ten czas, kiedy yy, zaczęła się wojna, że yy, moim marzeniem było to, aby sobie po, yy, pospacerować po Warszawie i yy, wiele osób wtedy właśnie łapało się za głowę i mówiło, no jakim cudem, tak? A ja wiedziałam, że wszystko będzie okej. I wiedziałam, że ja to zrobię, tak? I rzeczywiście tak się stało, wylądowałam w Warszawie, zostałam sobie w Warszawie na chwilę, aby, aby trochę tam sobie poprzebywać. No i tak to właśnie działa. Natomiast droga do tego wszystkiego, aby spełniło się to nasze marzenie, to jest chaos, ponieważ chaos jest kreatywny. I to z chaosu zawsze wychodzi efekt. My nie potrafimy sobie zaplanować dokładnie wszystkiego, jak to będzie wyglądało po drodze. Dlatego pamiętaj, że musi być chaos, musi być takie zamieszanie, musi być coś, czego nie ogarniamy, bo to tylko z chaosu dzieją się rzeczy. Gdyby nie było tego chaosu, nie byłoby marzenia, tak? Chaos to nic innego jak narodziny marzenia w nas, natomiast my musimy przejść przez ten chaos, ponieważ my sami y, szukamy siebie, tak? W momencie, kiedy my odnajdujemy siebie y, i na, nadajemy na tych falach z marzeniem, dopiero wtedy ten chaos znika. To dążenie do swojego marzenia zawsze y, wiąże się z tym chaosem. Pamiętaj, że zawsze wszystko, wszystko dosłownie działa na naszą korzyść. Dlatego jeżeli to nawet nie wygląda za dobrze, to pamiętaj, że to tak czy siak działa na Twoją korzyść. Czyli chaos to nic innego jak narodziny Twojego marzenia, natomiast Ty jeszcze nie widzisz tego marzenia w tej wersji, o której marzysz i widzisz ten chaos tylko dlatego, że jeszcze nie nadajesz na tej fali, tak? Czyli musisz so, siebie programować, tak? Siebie kontrolować, uspokajać, bo my wpadamy w paniki. Ja generalnie całą tą, tą podróż obserwuję siebie i ludzi naokoło i zaczynając od już samolotu. Do tej Australii leci się rzeczywiście trochę dłużej niż, <laughs> niż z innych miejsc. Ten pierwszy samolot trwał czternaście godzin, tak, drugi sześć. Natomiast ten czternastogodzinny lot może być ok i może nie być ok. I tyle, ile osób było na pokładzie, tyle różnych było reakcji na ten lot. Ale generalnie bardzo super i tak dalej. W moim przypadku ja pierwszy raz leciałam tymi liniami, dlatego czasami byłam zaskoczona różnymi rzeczami, ale tak jak mówię, wszystko było generalnie fajnie. Teraz już wiem i, i będę potrafiła to trochę, powiedzmy, lepiej załatwić. No ale były osoby, które bardzo się stresowały i dla nich ten lot był okropnie ciężki, a były też osoby, które mówiły, że super, że świetnie i tak dalej. Więc pomyślcie sami, ten sam lot i każdy z nas miał jakąś tam inną reakcję i inaczej to przeżył, ponieważ my zawsze przeżywamy wszystko sobą i my widzimy dosłownie zawsze efekt siebie w każdej sytuacji. Ale do czego zmierzam? Chaos jest kreatywny, chaos wychodzi z nas. Z chaosu Z chaosu tylko mogą powstać marzenia. Rozumiecie? Tylko z takiego zamieszania można stworzyć coś nowego. Jeżeli jest cały czas tak samo, tak? Jeżeli jest ta linia cały czas taka sama, no to znaczy, że nie wiem, już nas nie ma. Czyli rozumiecie, no my żyjemy sobie, jest tak, jest, jest lepiej, jest gorzej, tylko dlatego, że my wibrujemy w różny sposób rano inaczej, po południu, tak? W takiej sytuacji inaczej, w tej inaczej i tak dalej. Także to jest właśnie ta recepta, aby skupić się na tym efekcie, tak jak ja skupiłam się na swoim efekcie, na swoim marzeniu, że będę spacerowała sobie po Warszawie i to zrobiłam w chaosie, tak? Natomiast byłam na tyle spokojna, że bardzo wszystko fajnie poszło, tak? Że, że cały ten lot był super i cała ta podróż i tak dalej była generalnie okej. Natomiast niektórzy już przechodzili przez to inaczej, bo to wszystko dzieje się w nas. Ten chaos to jest generalnie nieograniczona ilość rozwiązań i my sobie po prostu wybieramy pod siebie rozwiązanie, a dokładnie wybieramy to, na jakim poziomie jesteśmy, tak? W jakim stanie emocjonalnym jesteśmy w danej sytuacji, a świadome Projektowanie swojego życia jest, polega właśnie na tym, aby świadomie wybrać z chaosu swoją wersję. Czyli problem i sytuacje, które masz teraz w, w swoim życiu, to tylko twój wybór wersji takiej, a nie innej, ponieważ ty nie jesteś spokojny i ty siebie nie czujesz. Dlatego wybierasz takie wersje z tego chaosu, który może dać ci wszystko. Dlatego cały czas mówię w moim programie, że słowa nie uczą, tylko doświadczenie i jasne, że my o tym mówimy i będziemy sobie o tym mówić, natomiast to ty musisz nad sobą popracować. Pomyśl sam, no każdy problem, który masz w swoim życiu, to, to jesteś ty bardzo daleko od siebie. Dlatego jest taki efekt. Ok? Każde marzenie, którego jeszcze nie spełniłeś lub nie spełniłaś, czy każdy problem, który chcesz rozwiązać w tym momencie, to jesteś ty yy, wybierający z chaosu nie te wersje, które trzeba. No i właśnie my wczoraj o tym rozmawialiśmy tutaj w domu, tak? Bo generalnie chodzi o to, żeby przejść przez to życie na takiej fali, na swojej fali, tak? Czyli choćby nie wiem, co się działo, to ty i tak przepłyniesz to w dobry sposób. I choćby dziwne rzeczy się działy, to i tak to skończy się dobrze, tak jak ty chcesz. I to jest właśnie ta siła, tak? Ty zawsze wygrasz. Jeżeli czujesz siebie, choćby nie wiem, co się działo, to ty zawsze wygrasz. Taki w ogóle przykład. Wczoraj rozmawiałam z moją rodziną w Melbourne i sytuacja polegała na tym, że ta osoba miała dwa samoloty, aby się dostać do Melbourne. I ten pierwszy samolot miał dolecieć do Sydney i ten drugi samolot miał lecieć do Melbourne. Był opóźniony i on już po prostu nie zdążył na ten drugi samolot. Więc podchodząc tam do informacji, no powiedział, no nie moja wina, tak? Spóźniłem się. No i co się okazało? Okazało się, że dostał biznes klasę w zamian w tym następnym, więc generalnie jakie plusy, tak? W ogóle jak, jak, jak fajnie to wszystko wyglądało. Na dodatek tego poznał nowe osoby w, w tej biznes klasie, tak? Jakieś tam nowe kontakty biznesowe i tak dalej. Więc generalnie to właśnie na tym polega, tak? Że czasami ten chaos nawet dobrze się kończy. Nawet jeżeli w tym momencie wydaje nam się, że coś jest nie tak. I to o to chodzi w tym życiu, że, że nieważne, tak? Nawet jeżeli z chwilę coś nie tak, to odwróć się i idź dalej i rób swoje, tak? Rób swoje, nie skupiaj się na tym, bo, bo w momencie, kiedy się zaczniesz skupiać właśnie na tym problemie, który ma miliony rozwiązań już tu i teraz, tylko że ty ich nie widzisz jeszcze, to jest jedyna, jedyny powód, dlaczego ciągle je masz w swoim życiu. Dlatego jeżeli jest chaos, to trzeba się uspokoić i dalej skupiać się na swoim rezultacie. I, i, i wtedy to działa, wtedy to wszystko tak czy siak się spełni. Dlatego ten chaos, czyli ta droga do spełniania marzeń jest yy, fascynująca. Trzeba ją pokochać, trzeba ją polubić. Naprawdę nie trzeba się przejmować jakimiś tam przeciwnościami po drodze, ponieważ ten problem, czy coś, co wydaje nam się teraz takie yy, za duże i, i takie niefajne, złe, to, to się równa rozwiązanie, tak? Jeżeli jest problem, to znaczy, że jest pozytywna strona. Natomiast, tak jak mówię, zawsze był, jest i będzie chaos. Natomiast to ty wybierasz z chaosu wersję na tym poziomie, na którym jesteś teraz, tak? Dlatego jeżeli pojawia ci się chaos w twoim życiu, zacznij być delikatny i skup się, odpocznij, usiądź, pomyśl, zacznij oddychać, po prostu uspokój tą swoją energię wokół siebie, po czym skup się na rozwiązaniu, tak? Myśl o tym rozwiązaniu, o tym, o tym końcowym efekcie i to wszystko właśnie elegancko dostroi się do ciebie, pod ciebie, tak? I dostaniesz ten efekt. Choćby nie wiem, co się działo, to zawsze dostaniesz ten efekt, o którym marzysz, ponieważ już teraz w tym momencie istnieje nieskończona ilość rozwiązań, aby ci ten wszechświat to dał. Natomiast ty po prostu uparcie cały czas wybierasz te złe wersje i czujesz się źle, no bo jeżeli jesteś tak bardzo daleko od siebie, no to jak się masz czuć, tak szczerze mówiąc, tak? Dlatego jeżeli jesteś teraz w chaosie, to jedynym twoim rozwiązaniem jest to, aby poszukać w sobie tego spokoju, szczęścia. Najpierw, a później ten świat dostroi się do ciebie i da ci twoje marzenie, tak? Więc nie panikuj, przestań panikować, bo to nic ci nie da. Tak naprawdę tylko pogarsza sytuację i cały czas robisz to samo. E, więc e, chaos jest super i chaos jest kreatywny, pamiętajcie. Chaos równa się narodziny, tak? Właśnie tego marzenia. Natomiast ten efekt zależy tylko od ciebie. Dlatego nie, ty nie masz pecha i nie, oni nie mają szczęścia. Różnica polega tylko i wyłącznie na tym, że niektóre osoby potrafią nad sobą panować, a niektóre po prostu nie. Ok, buziaki, do zobaczenia. Bye!